Witam Was w naszej drugiej se- w drugim odcinku naszej serii podwodnej. Yy, I w tym odcinku postaramy się dotrzeć do tamtej grzybowej kuli.
No i może coś więcej, w zależności co tam znajdziemy. W skrzynkach.
No, nie wiem, co my tam znajdziemy. Czy tam są te? Yy, tam jest grzyb i są krowy.
No. A jakieś tam, bo tam słuchałem skrzynki, jeśli dobrze mi się wydawało, to widziałem.
No, mogą tam być jakieś skrzynki. Tak, są tam skrzynki. Chyba nawet dwie, a nie, jedna. Chyba.
Masz jakiegoś kobla?
Ja? No ja mam.
Aha, to daj. A. Dzięki. Jeszcze wiaderko. No dobra. Trzeba będzie jakieś takie schodki zrobić. Bo to jest, tam jest zejście w dół. A. A.
O, drzewo nam wyrosło.
O, to zetnij.
Użyję, użyję tego toporka, co był w tamtej skrzyni.
Przecież może... A, a.
On jest kamienny.
Dużo to raczej drzew nie będziemy musieli ścinać, także...
Mam jedną sadzonkę.
Oj. A. Au. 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 A. O.
Tak to trochę powiększyłem.
Co?
No to tu.
Dobra.
I tam tak wyjęłem ze spodu to, żeby było tak bardziej... Yy, tak bardziej jakby... Żeby mniej stracić tego. Może się jeszcze coś przyda. Zamienić to drewno na deski?
Nie, może zaczekaj.
Byśmy może węgiel zrobili. Na razie są cztery sadzonki.
To no co jest?
Albo, albo nie. Yy, powinieneś już jakby skręcać.
Zakręcam, zakręcam.
Okej.
Tylko y, muszę tak troszkę dalej, bo coś mi tutaj woda jakoś dziwnie płynie. I chcę.
Dużo masz jeszcze kamienia?
Eee, piętnaście.
Mam trzydzieści.
Dobra, na razie to zamknąłem.
Jak ci się będzie kończył, to chodź tu. Tutaj leży. Przy wyjściu.
Jeszcze mam dwadzieścia pięć.
A, to daj.
Nie no, ty nie zabrałeś tam tych trzydziestu pięciu chyba.
A, chyba, no chyba ty zebrałeś, bo mam ponad stack.
A. No, bo ja tutaj łącznie się tego sześćdziesiąt nazbierało. No teraz z tych pięciu któreś na pewno wyrośnie.
Pięć sadzonek?
No pięć jest łącznie.
A to dużo wypadło.
I daj mi to wiaderko, to ja będę wodę, wody się pozbywał.
Wiesz co, to też tu muszę się pozbywać. Au.
No to ja ci się będę pozbywał. Ty będziesz robił, ja się będę pozbywał.
No dobra. To masz. O, ten prąd ciągnie. A, powietrze.
E, ja przetopię tam te cztery drewna.
Na węgiel.
Tak na węgiel, bo musimy mieć pochodnie.
No faktycznie, bo żeby nam tu coś się nie spawnowało.
Zrobię.
A zabrałbyś mi tą wodę, bo mi tak to już duszę się powoli.
Dobra, tylko to się będzie topiło.
Dobra. Tylko już to może nie do tam samego końca.
Tutaj już chyba się nie zabierze.
Bo mi tam... Ten prąd mnie tam znosi i nie mogę układać.
To idź tam. Tam się już dalej nie da, bo to spływa z tych, z tego całego morza.
No. No ciekawe, czy gdzieś, gdzieś tam daleko coś jest.
Nie sądzę.
To ja zrobię osiem pochodni zrobiłem żeby... i zostawiłem ten jeden węgielek. Węgielek się zawsze przyda.
Ojej, ajej, ajej.
Co ci się dzieje?
A, ginę.
No nie umieraj.
Tlenu brakuje.
Dużo tam masz jeszcze tego kamienia?
E, trzydzieści pięć.
To ja pokopię.
No. Niedługo będziesz mógł przyjść ten. E, wody też pozabierać, bo...
Mhm.
Oj. Jeju. Mi się wydaje, że tak... W, że to w poprzednich wersjach tak nie było, że to... Teraz w tej jeden jeden jakoś, w tej jeden jeden jakoś tą, ta woda jakoś tak bardziej ten prąd ściąga.
No możliwe. Tutaj jeszcze dwadzieścia będzie tutaj coś.
E, dobra, możesz mi ten, zabierać wodę.
No dobra. Tu masz dwadzieścia kamienia.
Dobra. I leć ten, wodę zabrać.
Się nie chcę zabierać.
No właśnie też tak miałem, jakieś, tak miałem, jakieś błędy są.
Czekaj, mam sposób. Odsuń się.
A, można i tak. O, jedną wziąłem.
No to dobra.
A wiesz co, na dole się porobiły źródełka.
O, rzeczywiście.
Aj, jakieś lagi. Dobra, ym, czekaj, masz ten pochodnie. O, bo dobra, ja sobie postawię. Dobra. A, no to już powoli będziemy... Będę musiał schodzić w dół tutaj.
A ty pilnujesz czasu, rozumiem?
Eee, tak.
Tak?
Jeszcze mamy trzy minutki.
A trzy minutki do ilu?
Eee, do piętnastu minutek.
Aha. To moglibyśmy zrobić tak czternaście, żeby jakby ten...
O, właśnie. Czekaj. A, dobra. Zabieraj. No.
Ups.
E!
Ej, zbij to, zbij to! Dobra. I tam za tobą płynie kamień.
A. O, czekaj. To już. Dobra, to my już będziemy kończyć.
Mhm.
Chodź, już tam, tam, tam nie rób, bo to już trzeba będzie tam schodzić.
No dobra.
Powietrze się nie, się nie kończy?
Bo ja sobie stawiam pochodnie obok w wodzie, prawda?
Aha, no faktycznie. Sprytne. Eee, no dobra. Dziękujemy za oglądanie.
No niestety nie skończyliśmy tego tunelu.
Ale w następnym odcinku myślę, że już uda nam się. Tam niewiele brakuje. No, to komentujcie i do następnego odcinka.
Żegnam.